Siemaneczko we wtoreczek. Witam wszystkich widzów. E, zaczynamy znowu dzień. Dzisiaj takie, mówię, można powiedzieć, zadanie bojowe, bo akcja las, trzeba troszeczkę opału przygotować. No póki co ja się trzymam ile można tego opalania drewnem i dopóki można, to jak najbardziej preferuję taki system ogrzewania ze względu na niezależność, to raz, a dwa, że tych krzaków, krzaczorów i tak jest do czyszczenia i coś z tym e, materiałem trzeba zrobić, jakoś go wykorzystać. Więc e, moim zdaniem najbardziej racjonalny to w moim przypadku jest system ogrzewania. No i co? Ładowareczka potrzebna, potrzebna przyczepa i już ekipa pojechała z piłami. Wczoraj troszeczkę też poszykowali, jak ja tutaj noże wymieniałem. Także będziemy gotowe pieńki ładować. Do zeszłej zimy było wszystko, można powiedzieć, w lesie rąbane i przywożone już gotowe łupki. Ale w zeszłym roku została zakupiona łupareczka. Tata tam wyhaczył na internetach i zamówił. Więc teraz tylko tnie się w kny, te kawałeczki i przywozi na podwórko i po prostu e, na podwórku się to szczepie. No troszeczkę bałaganu jest, bo jak mówię, ja tutaj wolałem w lesie wyrąbać, tyle że to się wtedy dłużej schodziło. Ale znowu przywoziło się gotowe drewno na opał, ułożyło się w docelowym miejscu i nie było bałaganu, też to miało swoje plusy. No teraz jest dużo łatwiej i sprawniej. Tyle, że no mówię, ten bałaganik się troszeczkę robi. Także co, podjeżdżam pod przyczepkę i lecimy. Autosanka już uczepiona. Były dwie razem spięte, więc musiałem je rozrzenić jeszcze. I lecimy. Powiem wam, że na gospodarstwie jedna taka słabsza przyczepa też jest potrzebna, bo jej po prostu nie szkoda, że się farba poobija, że podłoga się wegnie, jak się jakiś tam klockiem łupnie. Do takiego drewna właśnie, gruzu, jakichś tam innych towarów. Jedna taka właśnie No, nieidealna, że tak to nazwę, też jest potrzebna, więc dlatego chyba remont tej autosanki nie będzie taki pilny. Dopóki się wszystko kupy trzyma, to, to jej nie ruszam, ale jak zacznie się dopiero coś poważnie działo, co się nie da załatać, podłatać, to wtedy trzeba będzie myśleć dopiero o remoncie. Pierwsza łyżka jest. Ładowarka w lesie to jest luks, maszyna się fajnie wykręca między drzewkami, między krzaczkami, a jak coś się przeszkadza, to łyżką się pchnie, obłamie jakąś gałąź i dalej się jedzie do przodu. W sumie jak to wrzucę, to już pewnie z pół przyczepki będzie, bo to już piąta łycha. A jednak nią, jak widzicie, troszeczkę tego drzewa wchodzi. I tak prawdę mówiąc, na nasze potrzeby to ze cztery przyczepy takie i na zimę na te dwa obiekty spokojnie drewna wystarczy. Nie potrzeba więcej. No i cyk. Elegancko. Jest slalomik między drzewami. Lubię tą robotę, lubię. Powiem wam szczerze. Jest dopiero dziesiąta godzina, już jest pół przyczepy, także coś nie, coś się uszykowało. I autosanka fajnie się do tego sprawdza, bo ma podwójne burty, nie trzeba tam za bardzo układać i sporo drzewa można w nią spokojnie zapakować. Osiem takich łyżek to tak na luzie wam powiem się ładuje. A jak jest czas, chęć jeszcze wejść trochę na górze porozgarniać, to oj, można napakować. Nie ma liny i coś się zawiesi, to też nie problem. Delikatnie, spokojnie, bo jest zły układ, żeby na ładowarkę nie opieprzyć. Jest czas. Jest miejsce. Nie wziąłem linki, bo zazwyczaj biorę linkę na takie rzeczy, ale się wydawało, że dzisiaj nie będzie potrzebna i tak odpuściłem temat.
A jak widać, gdzieś coś czasem się przywiesi. O, i mamy to. No to upycham właśnie ostatnią łyżeczkę i koniec dzisiejszej zabawy w lesie. Jest go około godziny dwunastej, nim dojadę do domu, będzie gdzieś dwunasta trzydzieści, także idealny czas, żeby troszkę odpocząć i jeszcze coś podziałać sobie na spokojnie dzisiaj przy domu. No i co, ładna przyczepka drewna naszykowana. No miesiąc opału to spokojnie tutaj jest. No i witam w drugiej części dnia, jak mam być szczery, powiem, nie chciało mi się już nic działać. Trochę odpocząłem po tym natlenieniu się w lesie. No jednak można się dotlenić i to dobrze przy takiej robocie, bo dużo świeżego powietrza, aktywność fizyczna. Polecam każdemu dla zdrowia, to elegancko. Generalnie dzisiaj działaliśmy, tego nie pokazywałem, na dwie piły z tatą. I trochę mama nam pomagała w międzyczasie. Trochę cięłem, trochę wrzucałem i szybciutko poszło. Co do pił w gospodarstwie, to mamy dwa sztile. trzysta czterdzieści jeden, M S A trzysta czterdzieści jeden, taka już konkretna. No i taką małą do tego sto osiemdziesiąt, M S A sto osiemdziesiąt, żeby po prostu jakieś tam drobniejsze rzeczy tym ciąć. To tak jak z ładowarkami. Ta duża piła to tak jak duża teleskopowa, a ta mała to jak przegubówka. No i fajnie to się sprawdza, tylko wiecie, z piłą motorową to dużego kosztu nie ma takie marzenia spełnić. A tak na poważnie, no ta trzy cztery jeden to jest już duża piła, ciężka. A jak jakieś gałęzie przyciąć, czy coś w górze, czy jakieś drobiazgi, tak powiedzmy sobie do piętnastu centymetrów średnicy jakieś drewna, no to ta mniejsza sobie radzi. A jak już konkretne kloce, no to ta trzy cztery jeden to nie prosi, tylko idzie.
A teraz to on kroi, aż ciągnik jęknął, jak balocik wpadł. Jest różnica już nawet po, po tych paru nożach. Wam pokażę na tym T M R-ze u krówek, jak to już zupełnie inaczej wygląda struktura paszy. Tak, jeszcze jutro te noże dołożę, kolejne, te ostatnie, to już powinno być całkiem bajkowo, tak jak był nowy. Wiecie, jak zrobić dobry, prosty test noży u wozów? Wrzućcie razem z paszą kawałek folii, tak? Gdzieś pół metra na pół metra. Jak całą paszowóz wypluje, to noże nie są yy, rewelacyjne, ale jak zrobi z tego mak, potnie to w pył, to znakiem tego, że macie świetne noże.
A few moments later.
Na początku nurskiego monologu mam takie małe ogłoszenie, jeszcze został się łyżko krokodyl e, z mocowaniem do manitu dwa czterdzieści pięć szerokości w bardzo dobrej cenie, także zachęcam, oryginał, nie jakiś tam wyrób e, łyżko podobny. Zresztą widzicie to na załączonym obrazku, jak to wygląda. Macie numer do osoby, która się tym zajmuje. Po prostu w zamówieniu troszeczkę błąd się pojawił i chce się dealer pozbyć szybko z mocowaniem do manitu łyżko krokodyl. Także naprawdę gorąco zapraszam do zakupu, bo jest to warta ceny ta łyżka. Dodatkowo powiem, że jeżeli się powołacie na mnie, no to możecie uzyskać naprawdę bardzo dobrą cenę i szybciutko nabyć. Jeżeli ktoś poszukuje osprzętu do ładowarki, to taki łyżko krokodyl uniwersalny moim zdaniem w każdym gospodarstwie powinien być. Także co? Dzisiaj przechodzimy do podsumowania dnia. Udało się przyczepkę drzewa ładną przytargać. No tak zorganizowani jesteśmy, powiem szczerze, jak mówiłem, na dwie piły tniemy. Szybciutko łyżką się podjeżdża bezpośrednio pod konar i te knaczki się, te drewienka szybciutko wrzuca do łyżki i naprawdę leci to jak bajka. No i też jak się jedzie, to się jedzie, tam nie, nie stać, nie oglądać, tylko po kolei żnąć i robić. Wczoraj tata z mamą pojechali tam na rekonesans, przejrzeć, co tam jest w tym lesie i przy okazji tam parę drzewek położyli. Generalnie tego lasu troszeczkę mamy, tak około sześciu hektarów, więc robimy tylko cięcia pielęgnacyjne, czyli co tam wiatr wykrzywił, czy co tam schnie, uschło, to wtedy jest wycinane.
E, przyczepa drzewa dodatkowo, trzy jeszcze klocki leżą do tartaku, takie po siedem metrów, sosenki ładne, na beleczki czternaście na czternaście albo na szesnaście na szesnaście, zobaczymy, jakieś tam kantóweczki z tego wyjdą, więc myślę, że tak transporcik drzewa, jeszcze tam mamy drugą działkę obok, będziemy czyścić, to stamtąd ładny już transporcik drzewa na tartak też pojedzie. Wiadomo, takie kantóweczki zawsze się przydają, więc lepiej je mieć niż, jak wiadomo, zdrowe drewno pociąć na opał, bez sensu. Lepiej tę kantóweczkę wyciąć, jakieś krokietki dodatek, czasami wyda krótsze obok, no i parę deseczek zawsze przy okazji wpadnie, a takie rzeczy to się naprawdę często i gęsto przydają, więc warto mieć to pod ręką. Zwłaszcza że już można powiedzieć, ze wszystkich kantóweczek się wyczyściliśmy po ostatniej budowie Betlejemki, rozbudowie, więc troszeczkę takiego materiału budowlanego przyda się w zapasie, niech leży. Nie ogólnie co, e, dzisiaj już mi się nie chciało nic po południu robić, przyjechałem, było gdzieś za dwadzieścia pierwsza, zjadłem obiad, chwilkę odpocząłem, no i co, szybciutko wóz mieszać i wcześniej się poobrządzać, bo powiem wam, że no troszeczkę trzeba było się e, naskakać, namęczyć, żeby to wszystko naciąć i załadować. Samo do szufli nie wskoczy. No i tak jak mówiłem, tam jak się jedzie do lasu, to już się jedzie konkretnie i nie siedzi, nie czeka, tylko po kolei pach, pach, pach i szybciutko. Zresztą widzieliście, jak robota szła błyskawicznie. Nie wiadomo kiedy, dobre trzy godzinki i przyczepa drzewa uszykowana. E, jakie plany na resztę tygodnia? E, rozpakować te drewno, to pokażę wam też e, funkcjonowanie łuparki, jaką mamy, jak ona funkcjonuje. Bo też ciekawe urządzenie, dużo ułatwia przy takim drewnie. No i obornik wybierać z betlejemki, z budek. Tutaj trzeba te klateczki poczyścić. Nawet teraz przed chwilą z tatą jedną białoszeczkę wganialiśmy, bo wyskoczyła, bo już tego obornika jest sporo, a duże cielaki to przez te przegrody łatwo, łatwo im wyskoczyć, jeżeli taką pokusę znajdą. Więc e, będzie obornik. No o, jutro rano paszowóz, e, dokończę te noże, resztę wymienię. I jak już jesteśmy przy temacie, to zobaczcie, dzisiaj wygląda zupełnie inaczej ta struktura tego T M R-u. Już nie ma takiego pomiażdżonego, ładnie pocięte, nie widać tak tej frakcji słomy, się nie rzuca, żadnych dłuższych kawałków, tylko wszystko praktycznie wcięte jest trzy cztery centymetry, tak jak być powinno. Jeszcze te dwa noże wymienić i gwiazdki, to już wtedy nic się nie prześlizgnie. I widzę też na stole paszowym, że nie ma tak bardzo przepychania, przebierania. E, te zwierzęta już tak nie sortują.
I to na pewno powinno wpłynąć na lepsze buforowanie, zapobiegać kwasicy. No i jest jeden szkopuł mały. Będzie większe pobieranie paszy, bo yy, jak mogą przesortować, to sobie wybiorą co lepsze i reszta leży. I tego nie tykają. I już naprawdę muszą być dobrze głodne, żeby to zjeść. I dlatego myślę, że troszeczkę zużycie pasz objętościowych pójdzie do góry, ale to wiecie, no nie za nic, bo i zaraz się przełoży na coś innego. Więc moim zdaniem, jak na dwuletni wóz, to te noże i tak nie były w tragicznym stanie, no bo jednak ich jest sporo, tak? To się rozkłada, bo jest dziesięć tych długich, bodajże sześć krótkich i po czternaście gwiazdek na każdym ślimaku, czyli dwadzieścia osiem e, tych gwiazdeczek. No i robotę to robi niesamowitą. Pamiętam, jak był nowy wóz i właśnie jak mówiłem o tej folii, jak się z kiszonką wpadł gdzieś kawałek folii, to nie było możliwości znaleźć e, całego kawałka, tylko strzępki na koniec, jak się zgarniało e, resztki, to widać było strzępki. O, już mi tu światło zgasili, także dali znak, że trzeba. <laughs> A? Wyczuli, że jednak nagrywam. Dobra, ale to był znak, że trzeba kończyć dzisiejszy film i się z wami żegnać. E, fajnie znowu było się widzieć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.